Kolejną fazą, którą będziemy teraz omawiać, jest faza psioniki. W tej fazie figurki czy bohaterowie znajdujący się na polu bitwy, którzy mogą korzystać z mocy osnowy, będą mogli tworzyć pewnego rodzaju moce, którymi będą mogli atakować przeciwników. Jak to działa? Po pierwsze musimy wyznaczyć psykera, który będzie korzystał z mocy. Następnie musimy sprawdzić, jakie moce ma on do dyspozycji. Na początku gry będziecie mogli każdemu psykerowi przydzielić jakieś moce, które będą opisane w kodeksie danej frakcji. Oczywiście może się też zdarzyć, możecie używać również mocy Smite. Jeżeli się nie mylę, to wszystkie frakcje mają Smite'a, czyli to jest taki grom, który pozwala zadawać obrażenia przeciwnikom w zasięgu 18 cali. Musimy pamiętać tylko o tym, że jeżeli w zasięgu 18 cali mamy więcej niż jeden oddział, to zawsze musimy wybierać ten, który jest najbliżej nas. No i tutaj załóżmy, że ten Psyker będzie korzystał ze Smite'a. Najbliższym dla niego oddziałem jest ten Warboss, no i on będzie go tym Smite'em atakował. Po pierwsze musimy rzucić kostkami, żeby zobaczyć, ile energii z osnowy nam się udało zebrać. Smite wymaga od nas użycia 5 jednostek energii. Proszę bardzo, mamy 8 jednostek energii, w związku z czym bez żadnego problemu możemy rzucić Smite'a. No i teraz wybraliśmy jako cel tego Warbossa. Jako że mamy odpowiednią dużą ilość energii, no to automatycznie zadaliśmy mu trafienia. I tych trafień mamy D3. D3, no rzucam kostką K6, żeby Wam pokazać, jak ona działa, czyli po prostu wynik na kostce K6 czy też D6 dzielimy przez 2 i zaokrąglamy do góry. Jeżeli podzielimy 3 przez 2, mamy 1,5, zaokrąglone do góry daje nam 2 i w tym momencie wiemy, że to jest wynik 2. Czyli zadaliśmy mu dwie śmiertelne rany. Śmiertelne rany to takie rany, przed którymi nie da się w żaden sposób obronić. Są jedynie kapłani, zdaje się u Dark Angels, którzy mają taką moc, żeby w jakiś sposób uchronić jednostki, które są w ich zasięgu, właśnie przed utratą śmiertelnej rany, ale to są naprawdę wyjątki.
No i można powiedzieć, że faza psioniki została rozegrana. Jednak ta faza nie jest aż tak bardzo prosta i wiążą się z nią różnego rodzaju zagrożenia. No bo może się zdarzyć taka sytuacja, że po wyrzuceniu kostką uzyskacie, <laughs> proszę, jak na życzenie, uzyskacie dwie szóstki. Dwie szóstki oznaczają tyle, że moc, którą zgromadziliśmy, którą wyciągnęliśmy z osnowy, przekroczyła nasze możliwości. No i niestety na skutek tego przeładowania otrzymujemy D3 ran, a ta moc, którą chcieliśmy wygenerować i rzucić naszego przeciwnika, nie zadziałała. Ona cała weszła w nas. No i w tym momencie mamy D3 ran śmiertelnych w tego Psykera. Teraz ten sam efekt uzyskalibyśmy, gdyby się okazało, że wyrzuciliśmy dwie jedynki. To by był dokładnie ten sam efekt. No i teraz w sytuacji, jeżeli by się okazało, że na skutek uzyskania tych śmiertelnych ran ten Psyker ginie, no to w tej sytuacji doszłoby do kolejnej katastrofy, ponieważ ta energia, która w nim się skumulowała, eksploduje i w zasięgu 6 cali radzi wszystkie jednostki, które się tutaj znajdują. Czyli te jednostki, które są w zasięgu 6 cali, każda z nich otrzymałaby D3 śmiertelnych ran. No i tak jak mówię, jest to dość ryzykowna faza, która może doprowadzić do jakiejś małej, lokalnej katastrofy na skutek eksplozji Psykera, który korzysta z mocy osnowy.